Egzamin wewnętrzny części praktycznej kategoria A1. Proszę o sprawdzenie poziomu oleju w silniku i sprawdzenie działania świateł hamowania stop.
Poziom oleju w silniku sprawdzamy poprzez postawienie motocykla w pionie, wykręcenie wskaźnika, wytarcie, włożenie bez zakręcenia. Wartość powinna być między minimalną a maksymalną. Sprawdzenie świateł hamowania stop. Przód jest, tył jest. Stan łańcucha. Sprawdzamy między dwiema zębatkami w połowie długości. Luz powinien wynosić 15-25 mm. Zakładamy i zapinamy kask. Przeprowadzamy. Przygotowujemy się do jazdy. Sprawdzamy lusterka, hamulce. Jazda.
Pamiętamy, żeby najechać na ósemkę z prawej strony. Najazd z lewej strony oczywiście nie jest zgodny z rozporządzeniem i ten manewr zostanie powtórzony. W polu należy wykonać 5 pełnych ósemek. Teraz kandydat zrobi podwójny przejazd slalomem wolnym.
Po wykonaniu prawidłowo tego zadania przystępujemy do wykonania następnego manewru omijanie w slalomie szybkim. Tutaj pamiętamy, że średnia prędkość przejazdu powinna wynosić 30 km na godzinę. Tutaj najazd, z której strony to zrobimy, jest niewymagany, nie jest określony, byle pamiętać o jednej ważnej rzeczy, żeby utrzymać średnią prędkość 30 km na godzinę. Ten manewr wykonujemy również dwukrotnie. Ładny przejazd. Teraz kursant wykona omijanie przeszkody. Najazd na pierwszą bramkę musi być z prędkością 50 km na godzinę. Później tą prędkość wytracamy. Należy pamiętać, że przeszkodę ominąć raz z lewej, raz z prawej strony. I opuszczenie gazu. Piękny przejazd. Ten manewr również wykonujemy dwukrotnie. Teraz będzie najechanie z prawej strony. Pięknie. Super, średnia prędkość wjazdu. Prędkość wjazdu utrzymana, 50 na godzinę. Po tym manewrze wykonujemy ruszanie na wzniesieniu.
Tu mamy zniesienie. Dobrze. I teraz hamowanie w wyznaczonym miejscu. Kursant powinien się rozpędzić do prędkości 50 km na godzinę i zatrzymać się w wyznaczonym miejscu. Manewr wykonany prawidłowo. I teraz hamowanie na komendę, czyli hamowanie awaryjne. Zatrzymam kandydata na kierowcę poprzez machnięcie ręką. Piękne hamowanie. Przy tym wyjątkowym hamowaniu można pojazd zgasnąć, to się nie dzieje. I odstawiamy pojazd w miejsce początkowe, tam gdzie się egzamin zaczął. I tak wygląda prawidłowo przeprowadzony egzamin części praktycznej kategorii A1.